Tak jak zdążyliście zauważyć, po tytule oraz po miniaturce zrobiłem wreszcie upgrade do Canona R5 Mark II, przy pomocy którego zresztą nagrywam ten film, żebyście z tego materiału mogli wyciągnąć jak najwięcej informacji. Nie będę ukrywał, że z jednej strony bardzo się cieszę z tego zakupu, bardzo podoba mi się ten model, a z drugiej strony jestem takiego zdania, że tak samo jak i swój poprzednik na samym początku, ten model cierpi na choroby wieku dziecięcego, które mam nadzieję w przyszłości się wyprostują, ale na chwilę obecną jest kilka dosyć istotnych kwestii, o których pogadamy w tym filmie. Standardowo zaczynamy od ceny, która jak przystało na nowość do najniższych nie należy. Patrząc jednak, co stało się z ceną R5 na przestrzeni kilku ostatnich lat, wydaje mi się, że jest jakaś tam, że tak powiem, nadzieja, więc jeżeli nie śpieszy Wam się z zakupem, wydaje mi się, że jeszcze przez chwilę warto poczekać i zobaczyć, jak te ceny będą się kształtowały na przestrzeni kilku najbliższych miesięcy. Ze swojej strony nie będę również ukrywał, że przed zakupem Mark II zastanawiam się jeszcze przez chwilę nad R3, jednak odpuściłem ten zakup, a wszystko to za sprawą gabarytów. Zresztą kiedyś Wam o R3 mówiłem na tym kanale. Gabarytowo w stosunku do swojego poprzednika mamy tutaj naprawdę niewielką różnicę. Jeżeli mówimy o wymiarach tego aparatu, to są to dosłownie milimetry. Podobnie zresztą będzie z wagą, ponieważ tutaj różnica wynosi dosłownie 8-9 gramów, więc obstawiam, że większość użytkowników nawet tego nie odczuje. Ze swojej strony muszę jednak dodać, że bardziej mi się podoba w Mark II ten opływowy kształt całego korpusu, ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Jeżeli zaś mówimy o samym komforcie pracy, jak ten aparat leży w dłoniach z jakimś tam obiektywem, to tutaj praktycznie żadnej różnicy nie odczułem. Designowo Canon jednak postanowił wprowadzić kilka ciekawych oraz przydatnych rozwiązań. Zaczynając od samej góry dostajemy nową, inteligentną stopkę, a w sumie nie taką nową, ponieważ ona już się pojawiła na przykład w modelu R3. Do niej będziemy mogli m.in. podpiąć adapter mikrofonowy od firmy Tascam i to jest coś, co Sony już w swojej ofercie miało od dłuższego czasu, Canon dopiero jakiś czas temu zaczął to wprowadzać. Ten adapter również czeka na testy, więc prędzej czy później na tym kanale również się pojawi. Jeżeli jednak nie macie takiej potrzeby, żeby tej stopki ruszać, żeby jej używać, to sugeruję zostawić zaślepkę w swoim miejscu, ponieważ ją bardzo ciężko <laughs> zdjąć oraz ją bardzo ciężko zamontować, więc warto mieć to na uwadze. Następnie po lewej stronie korpusu będziemy mieli switcha do przechodzenia pomiędzy trybami. Według mnie bardzo fajny i wygodny patent, który również już możecie kojarzyć, ponieważ on pojawił się w modelu R6 Mark II. Nawet jeżeli przez dłuższy czas pracowaliście na R5 i na przycisku Mode oraz Info, wydaje mi się, że bardzo szybko się do tego przyzwyczaicie. Ja z tym praktycznie nie miałem żadnego większego problemu. Ale jest jedna kwestia, która się wysypała w momencie zrobienia aktualizacji aparatu, a mianowicie ona polega na tym, że jeżeli chciałbym włączyć aparat i chciałbym to zrobić w trybie nagrywania, no to niestety, ale nie ma takiej możliwości, ponieważ w momencie włączenia ekran momentalnie robi się czarny, żaden przycisk nie reaguje, nic z aparatem się nie dzieje. Dopiero muszę wyjąć baterię, włożyć ją ponownie i żeby aparat włączyć poprawnie, żeby korzystać z trybu nagrywania, odbywa się to w taki sposób, że Tryb musi być do fotografowania, włączacie aparat, wszystko się odpali poprawnie i dopiero możemy przejść do nagrywania. Trochę absurdalne, ale obstawiam, że jakaś ta aktualizacja w najbliższym czasie rozwiąże. Kolejną nowością, jeżeli w ogóle możemy to tak nazwać, jest większy oraz jaśniejszy wizjer. Swoją drogą bardzo wygodny, w bardzo fajny sposób się na nim pracuje. Jednak jak zwrócicie uwagę na specyfikację, no to w dalszym ciągu jest to R5, która tak naprawdę dostała upgrade. Jednak to, co wszystkich będzie interesowało najbardziej, to funkcja, która pochodzi z modelu R3, a mianowicie jest to śledzenie, rozpoznawanie oraz ustawianie punktu ostrości przy pomocy oka. Bardzo fajny patent, bardzo fajnie się na tym pracuje w niektórych sytuacjach, jednak jeżeli wszystko ma działać w poprawny sposób, wiadomo, będziecie musieli wejść w menu, będziecie musieli to skalibrować, przy czym, że tak powiem, cały ten patent będziecie musieli powtórzyć 2 albo 3 razy, ponieważ czasem ta pierwsza albo druga kalibracja no, jest tak naprawdę do powtórzenia. Jeżeli jednak już to zrobicie, macie to ze sobą, no to możecie na przykład stworzyć takie zdjęcie, że załóżmy, jak ja, macie dwóch muzyków na scenie i możecie sobie tymi punktami ostrości przeskakiwać pomiędzy jednym a drugim muzykiem. Drobny upgrade dostał również joystick i to jest coś, co na samym początku w R5 mnie nieco irytowało, ponieważ ten joystick był dosyć taki sztywny, też korzystanie z niego i też poruszanie się po menu nie było do końca komfortowe. On dopiero po pewnym czasie się wyrabiał i można się było do niego przyzwyczaić. R5 Mark II jest bardziej plastyczny i korzystanie z niego jest naprawdę przyjemne, komfortowe i tutaj znowu nie można się do niczego przyczepić. Wreszcie dostaliśmy standardowy port HDMI i to jest coś, na co wielu użytkowników czekało, na pewno wiele osób to doceni. Z mojej perspektywy wygląda to tak, że do wejścia mikro na pewno można się było przyzwyczaić, aczkolwiek znam historię, znam osoby, które miały tą tendencję, że potrafiły nawet 2 razy na przestrzeni tam krótkiego czasu to wejście wyłamać i uszkodzić, mimo że używali klatki i mimo że używali tych zacisków, które widzicie aktualnie na obrazku. Więc znowu kwestia preferencji, kwestia przyzwyczajeń. Natomiast to, co nie do końca mi się podoba i tutaj nad czym trochę ubolewam, to te gumowe zaślepki, które niektórych użytkowników doprowadzają wręcz do szału. Nie jest to moje ulubione rozwiązanie, no ale okej, jakoś to przeżyjemy. Na sam koniec zostawiłem nową baterię. Nowy symbol to jest literka P na samym końcu. Niektórzy się śmieją, że to pochodzi od słowa pricey i inni jeszcze mówią, że od słowa performance. Jak jest naprawdę, to już musicie ocenić sami. Jednak jak zwrócicie uwagę na specyfikację i porównacie sobie tą baterię do poprzedniej generacji, którą znowu niektórzy kojarzą z modelu R5 czy R6, no to tutaj mamy wszystko to samo. Z tą jednak różnicą, że do nowego modelu tą ostatnią baterię będziecie mogli włożyć, ale ona już niektóre funkcje niestety, ale będzie ograniczała. Jeżeli zaś mówimy o zamiennikach, no to sorry, ale do nowego modelu niestety, ale na chwilę obecną one nie podejdą. To, co wszystkich interesuje najbardziej, to oczywiście podświetlana matryca procesora oraz możliwości, jakie oferuje nam R5 Mark II. Jak jestem ogromnym fanem R5 i świetnie mi się na tym sprzęcie pracowało i nie planowałem jakiegoś robić upgrade'u, tak R5 Mark II bije to zdecydowanie na głowę. Kultura, komfort pracy jest zupełnie na innym, wyższym poziomie. 30 klatek na sekundę w trybie fotografowania na niektórych użytkownikach na pewno zrobi pozytywne wrażenie, aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że tutaj zdania będą podzielone i niektórzy powiedzą, że nie ma tu nic rewolucyjnego, nic odkrywczego i nie jest to jakaś zabójcza prędkość. I super.
Ja jednak wychodzę z takiego założenia i z takiej perspektywy, że z tych trybów zdjęć seryjnych dosyć często korzystam na koncertach, żeby uchwycić coś niesamowitego, jakiś fajny ruch na scenie. I w przypadku R5 starszej generacji zazwyczaj miałem tak, że jak robiłem zdjęcia perkusiście, no to w przypadku tych pałeczek i też ruchów perkusisty, no zdjęcia wychodziły raz lepsze, raz gorsze. To znaczy są takie zdjęcia, że po prostu tam są zniekształcenia i ciężko było to jakoś odratować. W przypadku R5 Mark II na pewno wygląda to zdecydowanie lepiej. Czy zdarzają się błędy? Oczywiście, że tak, ale według mnie też nie na taką skalę. W gorszych warunkach oświetleniowych nowa R5 według mnie radzi sobie wyśmienicie, zwłaszcza w połączeniu z obiektywami typu 28-70 czy 70-200. Oczywiście mówimy tutaj o RF-ach. Akurat zdjęcia koncertowe są idealnym testem dla takiego sprzętu, ponieważ warunki oświetleniowe zmieniają się bardzo szybko, no i też ISO trzeba podbijać do dosyć dużych wartości, żeby te zdjęcia w miarę wyglądały. Jak uwielbiam pracować na R5, tak w przypadku Mark II jest jeszcze lepiej, podobnie zresztą mam z autofokusem, do którego naprawdę bardzo ciężko mi było się przyczepić, czy to przy filmowaniu, czy przy robieniu zdjęć. W przypadku Mark II jest jeszcze lepiej, on jeszcze rzadziej się gubi, też super, że producent wprowadził nowe metody jakby. To jest super i też fajnie, że z poziomu szybkiego menu możemy sobie wybierać, czy aparat ma rozpoznać człowieka, zwierzęta, pojazdy, czy możemy to w każdej chwili wyłączyć. Z ciekawości postanowiłem jeszcze sprawdzić, jak autofokus poradzi sobie w momencie, gdy ma do rozpoznania oraz śledzenia zwierzaki. W tym celu wybrałem się do warszawskich Łazienek i tutaj jest kolejne pozytywne zaskoczenie, ponieważ w momencie, gdy fotografowałem pawie, akurat miałem taką sytuację, że jeden z tych ptaków wszedł mi gdzieś tam za krzaki i obawiałem się, że ten autofokus chociaż na chwilę się rozjedzie, coś tam się stanie. Tutaj pozytywne zaskoczenie, nic takiego się nie stało. Mimo że ten ptak jest z jakimiś tam krzakami, on autofokus dalej trzyma go na oku. Podobnie zresztą było z wiewiórkami. Tutaj znowu kolejne pozytywne zaskoczenie, też odpaliłem sobie dedykowaną aplikację od Canona, która no niestety, ale nie jest najlepsza, ale na podglądzie mniej więcej widzicie, jak to wygląda. Nawet jak ta wiewiórka na chwilę znika i się pojawia, ten autofokus cały czas jest, cały czas ją rozpoznaje, cały czas ją śledzi, więc to jest akurat na bardzo duży plus. Na tym etapie materiału będę miał jeszcze jedną ciekawostkę związaną z RAWami pochodzącymi z nowej R5. Otóż nie każdy program do edycji zdjęć będzie te pliki rozpoznawał. Z pakietem Adobe na chwilę obecną nie powinno być już żadnego większego problemu. Sam te zdjęcia ogarniałem w Lightroomie i tutaj wszystko poszło sprawnie. Tak jak z ciekawości chciałem je sobie odpalić załóżmy w Luminarze, czy załóżmy nowym <laughs> tworze, który nazywa się Aperty, pojawił się problem. Skontaktowałem się z supportem i była sytuacja podobna jak recenzowałem R3. Czyli musimy jeszcze chwilę poczekać na update, nie wiadomo ile, jeżeli chcielibyście coś z tymi zdjęciami zrobić, no to zostaje rozwiązanie od Adobe. Podobna sytuacja miała miejsce w przypadku Pixelmatora i tutaj się dosyć zdziwiłem, że w ogóle ten program nie rozpoznaje tych plików, ponieważ program został wykupiony przez firmę Apple, a okazuje się, że znowu jeszcze chwilę będziemy musieli poczekać. Niestety, ale na tym etapie materiału zaczynają się delikatne schody i będą one związane z trybem filmowania. O ile na papierze i w specyfikacji wszystko to wygląda naprawdę imponująco, tak w realnym życiu nie ukrywam, że trochę wyleczyłem się z nagrywania w 8K, z nagrywania w RAWach, przynajmniej na chwilę obecną. W zupełności jestem w stanie ograniczyć się do 4K, ale to, co mnie najbardziej cieszy w tym modelu, to fakt, że dostaliśmy wreszcie C-Loga 2 i to jest coś, na co bardzo długo czekam, no i wreszcie się, że tak powiem, doczekam. Zresztą w płaskim profilu nagrywamy cały ten materiał, łącznie ze wszystkimi samplami.
To jest super. Do tego jeszcze doszedł nam waveform, bardzo fajne i przydatne narzędzie, jeżeli mówimy o poprawnym ustawieniu ekspozycji. Do tego doszły nowe możliwości związane z nagrywaniem audio i tutaj znowu przydałby się ten adapter, o którym mówiłem wcześniej w tym materiale. Do tego doszło nowe, poprawione szybkie menu, doszła cała masa ciekawych opcji, o których sobie pogadamy w osobnym materiale. I wszystko to brzmi super, i wszystko to zapowiada się super, jednak no, pojawia się problem z przegrzewaniem i to już mi wyskoczyła ikonka <laughs> z termometrem i aparat mnie informuje, że aparat zaraz się przegrzeje. I to ma drugi albo trzeci raz miejsce na przestrzeni ostatniej godziny, więc nie wypada to najlepiej, zresztą aktualnie to widzicie na podglądzie. A co za tym idzie, prawdopodobnie będę się musiał wyposażyć w tego chłodzącego gripa. Kolejna bardzo istotna kwestia jest oczywiście związana ze stabilizacją i tutaj nie będę ukrywał, że jestem trochę rozczarowany, ponieważ liczyłem na jakiś chociaż delikatny upgrade w tym temacie. Ja wiem, niektórzy użytkownicy zaraz powiedzą uroki nagrywania na pełnej klatce na 15 czy tam 14 mm, jednak jak zobaczycie sobie te sample, no umówmy się, nie wygląda to najlepiej. Też mam jakieś takie wrażenie, że w przypadku starszej R5 wyglądało to trochę lepiej. Jeżeli zaś mówimy o nagrywaniu, no załóżmy 50, 70, 100, 135 czy 200 mm, ok, tutaj stabilizacja daje radę, wygląda to naprawdę nieźle. Niestety na szerokim kącie, no sorry, ale jest padaka. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Obiecuję Wam, że na przestrzeni najbliższych tygodni będziemy wielokrotnie wracać do tematu Canona R5 Mark II. Czy to będziemy mówili o ustawieniach przy fotografowaniu, czy przy filmowaniu, czy pogadamy o akcesoriach, czy załóżmy zrobimy sobie porównanie R5 Mark II do starej R5. Wszystko to przed nami, proszę Was o jeszcze chwilę cierpliwości, dajcie znać, co myślicie o nowym modelu i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, cześć.